Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie z serii Od Zera do Silvera i dzisiaj, jako że bardzo popularny był komentarz jeden pod ostatnim filmem, dzisiaj postanowiłem zrobić mały challenge i zamieniłem sobie słuchawki miejscami, także prawą słuchawkę mam w lewym uchu, lewą słuchawkę mam w prawym uchu i na przykład strzały teraz cały czas dobiegają do mnie z tamtej strony, ale widzę na minimapie, że to jest <laughs> odwrotnie, że to jest na bombsite B, więc jeśli chcecie w tym filmie, podczas oglądania tego filmu, poczuć się tak jak ja na meczu, to proponuję, jeśli nie oglądacie na jakimś głośniku, na, na, na monitorze, na telefonie, czymś takim, to proponuję wam również zamienić słuchawki miejscami. O, jest hedzik, a może być...
Here.
Cały czas ich słyszę w... odwrotnie. Ojejku, nie wiem, co się dzieje, wiecie, jak mi się ciężko skoncentrować z tymi dźwiękami? Ah. Dwa fragi także zrobiłem i połowę zabrałem tamtemu H P, to jest mega dużo. Ja tam wycho- wychodziłem z tego, cały czas mi się wydawało, że są po drugiej stronie niż, niż, niż są w rzeczywistości, więc będę się musiał na pewno trochę przyzwyczaić w tym meczu, zobaczymy, jak mi pójdzie. Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do C S A, sprawdź stronę C S G O Skins. Z kodem Mervo dostaniesz dwa pięćdziesiąt na start i plus dziesięć procent przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu.
B.
Słuchajcie, jak słyszę w prawej, to oni muszą być w lewej teraz. Znaczy, atakują A chyba.
Green.
I think A. Ja nie wiem, gdzie ja ich słyszę.
Mid.
Co? Jak on tu miał broń? Tu jest kałach. On powiedzieli mid. Co jest? Gdzie on plantuje bombę? Ja nic nie wiem, co się dzieje. Absolutnie nic.
Nice.
Koniec? Koniec.
Job.
Gdzie jest bomba? Ja jej nie słyszę nawet. Czekajcie. Tu. <laughs> Ej, jak, jak moi teammateci mnie oglądają, to muszą mieć niezły, niezłą bekę. Co on wyprawia? Czemu on tak jakoś biega dziwnie? Patrzy, co on bomby nie słyszał, że tutaj jest zaplantowana? Ach, ciekawy challenge zaproponowaliście. Zobaczymy, czy to będzie oznaczało powrót serii Mervo, jeśli doczytasz. Jeśli chcecie, no to oczywiście dawajcie znać jakieś komentarze. Może, może co jakiś czas będę coś wybierał, nie? Ponownie. Może do tego wrócimy. Ale wesoło to było. Spróbuję spuszować. To jest głupie, co ja robię, mam kałacha. Mógłbym grać na czas. Hey, clear.
Skąd ten scout poszedł strzał? Oni chyba są na midzie. Tak.
Mid. Yeah.
Traf, Mervo! Co jest? O Boże, powiem wam, że przez to, przez te dźwięki jestem dużo bardziej zdezorientowany i nie mogę się skupić, bo teraz dawno ich powinienem słyszeć, że oni są na midzie sto razy, ale w ogóle biegałem tam z tyłu i, i nie wiedziałem, co się dzieje. Mój organizm jakby cały czas walczy sam ze sobą i z tym, gdzie coś słyszy, a gdzie rzeczywiście są przeciwnicy. Powiem wam, że to jest naprawdę mocno dezori- dezorientujące, przynajmniej na razie, nie? Pięknie! Pięknie, w ostatnim momencie, good job. Co jest? Skąd?
One more cave. Heaven, heaven.
Co, tu już jest? Nie. Jestem tak zdez... Nie, nie mam pojęcia, co się dzieje w tym meczu. Nic.
Heaven.
Nic nie wiem, skąd oni strzelają, gdzie są przeciwnicy.
He's dead, he's dead.
Och, czuję się jak, jak w lewej teraz ich słyszę. Czekajcie, nie, to moi biegają tutaj. Muszę się powoli jakoś, jakoś nauczyć tego.
Two cave. Bomb cave.
Może mój mózg sobie zacznie radzić troszeczkę lepiej. O, teraz tam, tam ich słyszę, co jest grane.
Nice.
Ojej, co wy za challenge wymyśliliście? Powiem wam, że nie grałem tak wcześniej nigdy. Specjalnie teraz też przed tym odcinkiem jakoś nie, nie zamieniałem sobie słuchawek, grałem normalnie z jakiegoś deathmatcha z normalnie założonymi słuchawkami i chciałem, chciałem zobaczyć, jak to będzie.
One drop.
Ej, otwieram tabelę, nie wiem jak, ale jestem w, w mocnym szoku, co się tutaj dzieje. Tu był w rogu.
On the ramp.
Teraz już, już troszeczkę mojemu mózgowi to powiedziałem, że teraz jak, jak cały czas ich słyszysz z tej strony, to oni wychodzą tu.
Help.
Dobra, ale jak wrzucę granat, to zabiję mojego, nie?
To you.
Jak on nie zginął jeszcze? Granat w twarz, full auto? siedemdziesiąt trzy w trzech tylko, dobra. Po, powoli staram się tak troszeczkę wmówić mojej głowie, że jak tam sobie stałem i ich słyszę z prawej strony, znaczy, że nadbiegają z lewej, nie? Tak staram się, ale to jest, to jest podświadomość tutaj działa. Tysiące godzin po prostu słyszanych dźwięków z określonej strony robią swoje, nie? Więc to <laughs> nie jest takie proste, jak się może wydawać.
Mid.
Ale dostałem prosto w twarz, pięćdziesiąt sześć H P.
A.
Zabrał mi jeden granat.
Or mid.
Clear. It's clear. I think.
Słyszę ich w prawej słuchawce, więc chyba mi tu przyjdą zaraz.
Авик есть.
Teraz w lewej, on stąd strzelał właśnie. O!
Me flash green.
Coś się, co tu się dzieje?
О, блядь, как ж ты спину брать не
Give flash. Oh my god.
Ziomek, wejdź ze mną i ich pozabijaj, a nie tam narzekasz. Przecież to ja tu nic nie słyszę w tej grze.
Пиздец.
Ja tu nic nie słyszę i wchodzę, ubijam. Chłopaki. Chłopaki, tutaj ruskie jakieś.
W.
Prawie, prawie ace'a zrobiłem. Cztery fragi, ej. I pięćdziesiąt H P. Co tu się wydarzyło w tej rundzie? Tak, no, tak na wariata. Słyszę ich w lewej. Gdzieś... Gdzieś mogą być tu na midzie, jak byłem tak odwrócony. Ale trzysta I Q!
Есть еще?
Już wiem, jak to działa. O, o. Coś tam są. There is gun, purple. Go take gun.
Нет, там, там, там тип, там тип. Ебать, там сайт.
Wiecie, że tu mi najlepiej wychodzi granie z tego miejsca, mimo że nie wiem w ogóle, gdzie wszyscy są wtedy, nic nie słyszę.
Last mid был вроде.
No i się udało. Ej, ja muszę chyba grać w tym, w tym spocie.
Nice.
Thank you.
Nice.
Lecimy z nimi. Fajnie się gra. Powoli, powoli zaczynam się troszeczkę przyzwyczajać i jakby mniej... Raz, że mniej polegać na tych dźwiękach, tylko w ogóle tak wygłuszać sobie w głowie i, i starać się mocno patrzeć na minimapę, gdzie ktoś jest, a dwa, gdzieś tam jak, jak stoję w jednym miejscu, to sobie myślę, jak usłyszę go
девять три надо записать.
Без вариантов.
z tej, to będzie atakował mnie z drugiej, nie?
Где ник?
семь пять.
<laughs> Bo jak się poruszam, to, to się w tym gubię, ale stojąc w jednym miejscu mogę jeszcze w miarę próbować zrozumieć.
Я думаю, что они сейчас Б запушат.
I co, ja mam pierwszy lecieć tym pushem? No dobra, próbujemy. Go! Ale się zatrzymali wszyscy, no. Dobra. Moi na mnie poczekali, zrobili przerwy, a mi zupełnie skraszował komputer. Tak, że się nawet nie da nic zrobić, musiałem restartować siłowo. Drugi raz mi się to dzisiaj zrobiło, wcześniej już raz na rozgrzewce, więc nie wiem, czy jakiś update w C S ie nowy coś popsuł u mnie, czy coś się dzieje, ale no niebezpieczne są takie crashe. Mam nadzieję, że się uda odzyskać plik nagraniowy tutaj w O B S-ie, którym wam nagrywałem pozostałą część odcinka, no bo jak on się nie zamknął poprawnie, to jest ryzyko, na razie go nie jestem w stanie otworzyć, jest ryzyko, że nic już z nim nie zrobię, ale może jakoś mi się uda, fajnie by było, no bo to taki naprawdę fajny odcinek, jak, jak nagrywam sobie te, te dźwięki odwrotnie i nic nie słyszę. Ciężko mi będzie powtórzyć taką reakcję, no bo to już byłby drugi mecz z takimi słuchawkami, więc bym bardziej już ogarniał, co się dzieje, nie? Dawaj. Skąd? Zapomniałem, że mam odwrotnie słuchawki, mimo że o tym gadałem i szukałem go tam, a on strzelał do mnie z drugiej strony przecież.
No jest ostatni ten, ten. Knife. Dobra, moi tam wchodzą na B. U. Niech tam zrobią hałas.
One B side.
A ja tu spróbuję zaplantować. Sam jestem. No jeden v cztery, jakbym tę akcję ugrał. Trzeba tu szybko mołotowa rzucić, bo oni będą wracać zaraz. Uuu!
God. Just got.
Będzie fejkował pierwszą. No. Ajajaj, nie zdążyłem się schować za ścianę.
Так, guys.
Lub sześć.
Красавчик, точнее.
Ale to by było fajne, no. Ale to by było fajne. Pięknie. Może we dwóch tu stali, nie?
B side.
O, już plant poszedł, ale szybko. Pięciu na czterech. Wszyscy mi tu biegają wokół w uszach, nie wiem, co się dzieje. Skąd oni są?
Pyramid one low.
Już jest B jeden. No, zasmokowali mojego mołotowa. Jeszcze przecież ja widziałem, że on tu biegał gdzieś cały czas. Tu jest.
Двое слева сзади. Nice.
Zwariowane są te rundy. No dobra, pomarańczowy już jest na C T. O, idę mu pomóc. Słyszę w lewej wszystkich. Czyli byli gdzieś tam na midzie się strzelali.
Бежит скотина.
Side. Two B.
To co, może się ustawię tutaj. No i zobaczymy. Chyba on tu nie przyjdzie, co?
Меня хоть.
Donut, donut last. Side.
Jest.
Nice.
Co jest? Mój strzelał? Nie, do przeciwnik.
B, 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 fast. Kim bomb purple, please.
Wiedziałem, że on tu będzie to przeładowywał, no nie dało się dociągnąć full auto, ej!
Братский, фиолетовый дай.
O, na szczęście to jest chyba ostatnia runda. Ja jestem teraz mocno zestresowany, nie dość, że inny dziwny odcinek, to mam nadzieję jeszcze, że się uda odzyskać ten plik. Wy jak to oglądacie, to wiecie, że się udało. Ja jeszcze tego nie wiem, idę teraz walczyć. Dzięki wszystkim za oglądanie, stawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć, bardzo trudny challenge, ale taki inny niż, niż wszystkie, więc grało mi się naprawdę mocno inaczej. I, i, i to był taki szok dla, dla mózgu, dla całego organizmu. Dzięki, cześć, mamy pierwszy winek w naszej drodze do Silvera na Ancient.